Dyrektorze, Szanowni Państwo. Patrząc na tytuł mojej prezentacji, można się zastanawiać tak naprawdę, co ma piernik do wiatraka, to znaczy co ma właśnie narastanie lekooporności do, do, do problemu szczepień. Otóż będę się starał tutaj przekazać Państwu moje przekonanie, że jednak pewien związek jest. Otóż w ostatnich latach rzeczywiście problem lekooporności jest bardzo dużym problemem. To jest, to jest równy problem, jak w mojej ocenie przynajmniej, jak problem zapewnienia właściwego poziomu wyszczepialności. To są prace, które już w dwa tysiące dziewiątym roku miały tytuły alarmujące, to znaczy wskazywały na to, że mamy gwałtowne zmiany tutaj i wręcz sięgamy niekiedy, znaczy spotykamy się z infekcjami, których nie potrafimy już leczyć. Tutaj chciałem przedstawić Państwu pewien kalendarz zmagań człowieka z, właśnie z naszym piernikiem, czyli z tymi drobnoustrojami. Otóż w kolorze niebieskim i czar-, w kolorze niebieskim i czarnym mamy sukcesy człowieka, na czerwono mamy sukcesy historyczne tutaj bakterii. Przepraszam, na samym początku mieliśmy dużą przewagę. Tutaj już w dziewięćset dwudziestym ósmym roku mieliśmy odkrycie penicyliny, a potem w zasadzie do, do końca lat sześćdziesiątych można powiedzieć, że była tutaj euforia w tym obszarze. Proszę zobaczyć, co stało się dalej. Dalej mieliśmy sytuację zrównoważoną, a w ostatnich latach, w ostatnich latach wygląda to właśnie tak. Dlaczego to Państwu pokazuję? Otóż mm, chciałbym zwrócić uwagę Państwa na fakt, iż o wiatraku wiemy to, że jako szcze-, mam na myśli szczepienia, że mają chronić y, jednostkę, mają również chronić otoczenie, rodzinę jednostki, a nawet całą populację. Szczepienia mogą przyczynić się też do eradykacji pewnych chorób, tak jak mieliśmy tu przypadek w sytuacji z eradykacją praktycznie wirusa polio. Natomiast mogą też chronić nas szczepienia przed nagłym pogorszeniem się stanu zdrowia, a wręcz utratą życia na skutek infekcji drobnoustrojami lekoopornymi. Gdzie taka infekcja, gdzie jesteśmy najbardziej narażeni na taką infekcję? Otóż w szpitalu, proszę Państwa, tam mamy największe narażenie i jeżeli mamy pacjenta, który no, został zakażony szczepem wielolekoopornym, on bardzo łatwo może również zostać zakażony wirusem grypy. To trzeba o tym pamiętać. Ale okazuje się, że nie jest to wyłącznie problem lekooporności w charakterze ochrony pośredniej. Zaczynamy mieć tu już problem ochrony bezpośredniej. Mycobacterium, Mycobacterium tuberculosis, czyli prątek gruźlicy. Problem gruźlicy jest chyba ogólnie znany, ja go nie będę tutaj rozwijał. Natomiast chciałem zwrócić Państwu uwagę na jedną rzecz. Lekooporność e, U, u prątka gruźlicy posunęła się już tak daleko, że nawet terminy, którymi posługuje się mikrobiologia zajmująca się lekoopornością, zapożyczono właśnie od gruźlicy, a więc wielolekooporne prątki bądź